Geralt z Rivii to typ człowieka, który nigdy nie odmówi pomocy, mimo że mógłby ten czas spędzić znacznie przyjemniej.
Ach, poszedłbym na piwo.
Niestety, pomimo dobrych intencji, nie może liczyć na życzliwość strażników miejskich.
Dużo macie problemów w mieście?
Bandyci, potwory, plaga. No i ty.
No tak.
Większość społeczeństwa patrzy na Wiedźminów przez pryzmat stereotypów.
Wiesz, czym się zajmują wiedźmini?
Każdy pętak to wie. Wiedźmini to są tacy czarownicy, tylko trochę gorsi.
Gorsi?
Ano gorsi, bo jaja mają zwiędłe.
To ja już pójdę.
Jest on również obiektem kpin i żartów.
Wiesz, jak to jest na Wiedźmina i strzygę?
<laughs> Nie wiem, powiedz.
On obala flaszkę, coś tam próbuje, wreszcie zasypia jak zabity, a ona wstaje rano jako dziewica.
Jednak najgorsze jest szukanie pracy w codziennej prasie.
Tablica z ogłoszeniami. Może jest coś ciekawego. Ach, jaskier.
Mimo wszystko, czasem warto odcierpieć swoje.